Gdzie ty, chłopie, mnie tu prowadzisz? Przez te strumyki. Zamiast elegancko po drodze to swojego mistrza prowadzisz tak jak jakiegoś łachmytę. Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Gothic 2 Noc Kruka z modyfikacją Plus. Ostatnimi czasy zakończyliśmy Jarkendar. Pokonaliśmy Kruka, przy okazji mnie położył OBS. I tym samym jakby zakończyliśmy tą ścieżkę dodatku Nocy Kruka. Co teraz? Pomijając Gothica, zapraszam was na moją nową serię z gry Rome Total War. Tam gdzieś będzie okienko wyskakujące do tego filmu. A my musimy przede wszystkim dzisiaj pomóc Vatrasowi, rozwiązać jakiś temat ze szponem Beliara, no i przygotować się do wyprawy do Górniczej Doliny, no bo wiecie, no niedługo grudzień, a co każdy Gothicowiec zrobi w grudniu i na święta? To spędzę je w Górniczej Dolinie. Także ja was serdecznie zapraszam i zaczynamy dzisiejszy odcinek. Już na horyzoncie tutaj majaczy nam świątynia Adanosa i Watrasik. Proszę bardzo.
Zaginieni powróci.
Tak, udało ci się. Jednak twoja podróż nie dobiegła. Adanosie, błogosław.
Przybył zmiennik.
Zlecamy, no informujemy Vatrasa, że wszystko się udało w Jarkendarze.
Czy Tak. To doskonałe wieści. Mam nadzieję, że podobne... Świetnie.
Esencja many.
Zwiększę
Pogadam jeszcze z Mixirem.
Hej, ty! Zostaniesz.
Jeden z nas chce ci powiedzieć to, czego dokonałeś w Jark.
Niestety nie skończy.
Jestem
Zobaczymy.
Ale wraz z nią odeszły także drzewa i zwierzęta, więc Adanos wielce się zasmucił.
Czasami w Gothicu warto dokończyć te linie dialogowe, ponieważ one dają nam expa. No widzicie, samo pogadanie daje 150 punktów doświadczenia, przepraszam, punktów doświadczenia. Chociaż w sumie to są punkty doświadczenia, bo punkty nauki to coś innego. A same punktów nauki mamy 40, trzeba by to wydać na jakieś fajniejsze czary.
Mówili co innego.
Przy okazji pozbędziemy się całego syfu, który mamy w EQ, bo naprawdę no nie potrzebujemy tam iluś mieczy i innych tego typu rzeczy, więc szybki skok na targ i tam się pozbędziemy staffu.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Myślę, że bronię to sprzedamy Hakonowi.
Pokaż mi. To dla mnie.
Opowiada takie rzeczy.
Patrzcie, jak się już ładnie zwraca do nas, odkąd jesteśmy magiem ognia.
Komu tego nie powtarzaj.
Zawsze to powtarzałam.
Pierwszy case to pozbyć się bełtów.
Ktoś musi pracować.
Potem strzały.
Zawsze to powtarzałam.
Tarcze też są do niczego.
Niczego jej już nie powiem.
Magiczna kusza. Jakieś łuki. Też to do niczego nam niepotrzebne, bo
Pracuje niemal przez cały dzień.
Nie mów.
wiecie, no i tak nie używamy broni dystansowej. Nóż na wilki, laga.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Kilof niech zostanie. Tutaj topory.
Przyszło nam życie w niedobrych czasach.
Topór, to ok.
A będzie jeszcze gorzej.
Długi miecz dwuręczny. No szpon Beliara sobie zostawimy.
Mój mąż uważa inaczej.
Prastary lekki orkowy topór.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Te bronie orkowe zostawię, bo nie wiadomo, do czego się mogą przydać. Tajfun opierniczymy.
A będzie jeszcze gorzej.
O, rzeźniczy młot też nam do niczego to nie jest potrzebny.
Gdybym sama tego nie widziała.
Betty, sługa burzy, topór bojowy.
Naprawdę sama widziała.
Orkowy miecz wojenny niech zostanie.
Nie wierzę w to.
Sprawdzimy tutaj.
Naprawdę sama widziała.
Słuchajcie, ekwipunek, jeżeli chodzi o pierścienie.
To opowiada takie rzeczy.
Premia do zręczności, do sprzedania, bronią też. A to siły bonusik i te pasy.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Premia many, tylko już mi oszpona. No. O, szarfa bazyliszka jest lepsza.
Tak, to bardzo typowe.
Sobie dorzucimy. Resztę sprzedamy.
Słyszałam co innego.
Pokaż mi. To dla mnie.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Słyszałam co innego.
Pierścień rączki nam niepotrzebny.
Gdybym sama tego nie widziała.
Nie mów.
Elegancko to jakiś <clears throat> amulet władzy też to sprzedamy.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Do niczego nam to nie jest potrzebne.
Gdybym sama tego nie widziała.
No tutaj mamy, wiecie, jakieś składniki do tych rzeczy, to na razie ich nie ruszamy, bo nie
Ktoś musi pracować.
Ktoś musi pracować.
wiadomo, kiedy co się nam dokładnie przyda.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Mam jeszcze te tabliczki. Dobra.
Naprawdę sama widziała.
Więc co trzeba zrobić przed wyprawą do Górniczej Doliny?
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Pokaż mi.
Przede wszystkim zaopatrzyć w eliksiry.
On po prostu za dużo gada.
Niczego jej już nie powiem.
To jest najważniejsze. To też to sobie dodamy. No już nie mamy pieniędzy.
Ktoś musi pracować.
No i to jest... Powiem wam, że to jest problem w tej modyfikacji, no
Pracuje niemal przez cały dzień.
Pracuje niemal przez cały dzień.
bo naprawdę kupę hajsu na to przeznaczamy. Aczkolwiek my dalej jesteśmy W drugim rozdziale gry Gothic 2, więc tak czy siak chyba na tym poziomie wcześniej tych eliksirów dużo nie było do kupienia i ten obieg gotówki nie był chyba jeszcze taki, wiecie, obfity. No ale fakt faktem, my już jesteśmy po Jarkendarze, więc... No ale tam też zostawiliśmy trochę tych potków przy każdym starciu, więc no może nie narzekajmy. A my jeszcze skoczymy do klasztoru, bo tam wydamy sobie punkty nauki. Ciekawe, czy zareagują, że mamy szatę maga wody. Wszyscy mają to w głębokim poważaniu. Zobaczymy, czy Parlan... No...
Zniszczenie pozostałych dwóch miejsc wydawało się tylko kwestią czasu.
A nie. Parlan nas nie nauczy wyższego kręgu. Może Pyrokar?
Zło mogło wreszcie ponieść ostateczną klęskę.
O.
Przynoszę wieści od W tym celu muszę się...
Rozumiem. Musisz oczywiście... Niech...
No, powiem wam, że w sumie to Pyrokar, no co, odprowadzi cię Paladyn Sergio na przełęcz.
Ale gdy upadła druga świątynia, pozostałe po prostu zniknęły.
No ale po co mam je odprowadzić? To wilki mnie zabiją? No właśnie, więc to jest takie... Dałby raczej jakiś ekwipunek.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Słuchajcie, naprawdę, którą my mamy krąg trzeci? Już nie pamiętam.
Hej!
Jest napisane w świętych pismach.
Zostań.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Zobaczmy sobie w książkach. Tam były, słuchajcie. Te księgi zostawimy.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
A już mówię wam tutaj, chciałem zobaczyć tą księgę runiczną magów wody. Właśnie. Wir mi jest do niczego nie potrzebny, przepraszam. Gejzer.
Występować przeciwko
Pocisk niskiego kosztu, to jest krąg czwarty.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
I to 10 punktów.
Tak jest napisane w świętych pismach.
Grom. Niepotrzebny. Gejzer.
Ode mnie nikt się tego nie dowie.
Gejzer, gejzer.
Mnie nie musisz o tym pytać.
Dobra, to na razie nam niepotrzebne.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę.
A u magów ognia co mamy?
Przecież nic.
Małą burzę ognistą. Rozpryskowy pocisk ognia. Piorun kulisty. Bryła lodu.
Wszystko jest możliwe.
Wiecie co, bryła lodu wcale nie jest głupim pomysłem.
Bo będziemy mogli sobie blokować potworki i je wykańczać innymi czarami.
Biedakowi można tylko.
Na czwartym poziomie mamy dużą kulę ognia, błyskawicę.
Powinien być uważniejszy.
No tutaj to już na piątym to będziemy potrafili ogarnąć.
Nic nowego.
No to
Hej, ty!
Mnie i tak nikt nie.
zobaczymy, czy nas nauczy bryły ognia.
Zostań.
Boże, bryły ognia.
Ktoś będzie musiał za to zapłacić.
Bryły lodu. Chyba że my to już potrafimy.
Powinien być mądrzejszy.
Tu mamy rozpiskę. Kręgi, tworzenie run. No nie. Czyli to nie kolega Hyglas.
Hej! Minos przyświeca tym wszystkim, którzy potrafią Chcę zgłębić
O, możemy już czwarty?
Krążą ostatnio
Bowiem to.
jego mądrość.
Aha, zajebiście.
różne plotki.
Przepraszam, wyciszę.
To rzeczywiście prawda.
Zostań.
Przyzwanie wilka szkieletu.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Patrząc pod kątem tego, jak ten nasz summon pod tytułem
To tylko gadanie.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero
Każdemu
Goblin szkielet się
teraz?
wydaje się, że może
Zostań.
sprawuje, to tak
go odnaleźć, ale i założyć
Tylko nie mów,
średnio
święty amulet jest
że o tym nie wiesz.
potrzeba
skończonym głupcem.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
bryła lodu. Dobra, bryła lodu zrobiona.
Czy coś się w końcu zmieni?
To amulet wybiera swojego właściciela.
Mam jeszcze 32 punkty,
Tylko taka
Naprawdę myślisz?
więc słuchajcie, no prosty temat, co trzeba
osoba może go nosić.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
zrobić.
Chciałbym.
Mana do góry.
Nic tego nie zmieni.
Nie mogę cię już.
Aha.
Nowicjuszowi przystoi raczej
Twoja, jeśli pragniesz.
Sam by na to nie wpadł.
pokora, nie chęć posiadania.
A faktycznie, sorry, ja już mam 188.
Naprawdę myślisz?
Więc Parlan nas nie jest w stanie niczego nauczyć.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Przysyłam.
Wiele.
Wszystko jest możliwe.
Chcę zwiększyć.
Nie wiesz.
Mnie przyszło do głowy.
Czy coś się w końcu zmieni?
Dobra, zostało nam 10 punktów. Many mamy 210.
Nie może występować przeciwko boskiemu
Zrobimy tą bryłę lodu.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
No i co, słuchajcie. Pozostaje nam już chyba wtedy tylko
To tylko gadanie.
pójście na przełęcz.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Ewentualnie jeszcze coś spróbuję znaleźć w Khorinis.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Bryła lodu. Akwamaryn, kwarcyt. Bryłka magicznej rudy.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Bryłka magicznej rudy nie jest problemem.
O tym było wiadomo od dawna.
Kwarcyt.
Znasz już moje zdanie.
Kwarcyt. Jak on tu wyglądał?
To naprawdę nie mój problem.
Jest kwarcyt, zgadza się. To jeszcze akwamaryn.
Nic tego nie zmieni.
Akwamaryn.
Niedobrze.
Nic tego nie zmieni.
Sam by na to nie wpadł.
Mnie i tak nikt nie pyta.
Chyba, słuchajcie, nie mamy akwamarynu.
To rzeczywiście prawda.
O, chyba nie.
Przecież nic nowego.
Nie, jest akwamaryn. Dobra, czy wszystko mamy. O, teraz pytanie tak. Kamień runiczny.
Nikt nie może występować przeciwko boskiemu
But rzemieślniczy, kamień runiczny, pusty kamień runiczny, wszystko się zgadza.
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Czy mamy bryłę lodu jako czar? Mamy.
Dowiaduję się o tym dopiero teraz.
No to save, żeby nam się gra nie wywaliła. I robimy runę.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
I tak nikt nie pyta.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
Doskonale, w takim razie.
Powinien być mądrzejszy.
Teraz zobaczmy sobie tak.
Mnie to i tak nikt
Jakie my tu mamy czary?
Nigdy by mi nie przyszło do głowy.
Runa teleportacyjna.
A to tylko
Ten goblin to nam średnio potrzebny.
Tak jest napisane w świętej książce.
Więc tak, ogniste pociski.
ktoś będzie musiał za to zapłacić.
Znaczy ogólnie pociski sobie zrobimy do piątki.
Trzeba uważać na to, co się mówi.
Szóstka będzie kula ognia, siódemka, przepraszam.
Naprawdę w to wierzysz?
Siódemką będzie bryła lodu.
Naprawdę myślisz?
Ona ile? Wydatek 50.
To rzeczywiście prawda.
Super.
Krążą ostatnio różne plotki.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
No i co? Powiem wam tak. Chyba teoretycznie jesteśmy przygotowani.
Naprawdę myślisz?
W końcu zwycięży sprawiedliwość.
Co jeszcze możemy? Możemy spróbować wytworzyć
Działam zawsze w imieniu Innosa.
coś na stole alchemicznym. Jakieś potki.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli.
I tutaj myślę, że będzie to już chyba koniec.
Tak jakbym nie miał wystarczająco problemów.
Pod tym kątem, że
Ujrzeli dzieło Innosa
będzie koniec przygotowań
Możliwe.
i zaczęli mu służyć.
do wyprawy.
Byli to więc pierwsi członkowie Bractwa Ognia.
Dobra, spróbujmy sobie zrobić jakieś ciary.
Nic z tego nie
Mikstury many. Za mało składników. Tu ważyliśmy.
powiedział.
Ważyliśmy. I ważyliśmy. Słuchajcie, no i dobra, to się już nie udało.
Działam zawsze w imieniu Innosa.
Eliksir many. Mało składników. Ekstrakt many. Dobra, czyli tutaj jest załatwione.
To jest możliwe.
Esencji leczniczej ja średnio damy tutaj radę ogarnąć.
Naprawdę myślisz?
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Trochę tych potek mamy. Mamy jedną miksturę szybkości. Mamy tutaj miksturę szybkości, ale myślę, żeby się jakaś jeszcze przydała.
Czy coś się w końcu zmieni?
Tylko że jest taki problem.
Nikt nie może występować przeciwko boskiemu porządkowi.
Wiecie, jaki jest problem? Że my po prostu no, nie mamy hajsu.
Mnie nie musisz o to pytać.
To było zrobić zupełnie inaczej.
Nic tego nie zmieni.
Ale dobra.
To rzeczywiście prawda.
Przygotowaliśmy się w takim stopniu, jakim byliśmy w stanie.
To amulet
Ktoś będzie musiał za to
I co no?
wybiera swojego właściciela.
zapłacić.
Idziemy z Sergio na przełęcz.
Tylko taka osoba może go nosić.
Tak dalej być nie może.
I tam będziemy kończyć dzisiejszy odcinek.
W zupełności się z tobą zgadzam.
Dostałeś już...
W tej chwili.
To jest możliwe.
Nowicjuszowi przystoi raczej pokora,
Masz mnie...
Dobrze.
nie chęć posiadania.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Tak jakbym nie miał wystarczająco dużo problemów.
Więc ruszamy z Sergio
To tylko gada.
na przełęcz i tam się za chwilę widzimy. Gdzie ty, chłopie, mnie tu prowadzisz przez te strumyki? Zamiast elegancko po drodze to swojego mistrza prowadzisz tak jak jakiegoś łachmytę.
Jesteśmy na miejscu.
Nie obawiaj się, wrócę.
Niech Innos.
Jesteś pewien?
Jeśli istnieje droga...
W porządku.
No to co, moi drodzy? Już tam coś majaczy. Wilk. O dwa. Pyk. Wilki dead. Futerko zebrane. Przerzucimy się na lance. Dobra, tutaj też nie widzę żadnych... Wiecie, co mam na myśli. No, nie widzę żadnych wrogów. O, tak to trzeba było zrobić, a nie pociskiem ognia się bawić. Jest tam ork. Może jeden. Damy radę? Tak, jeden jest. Rozwalony. Następny też tam jest.
Nic tu nie ma.
Pojedynczego bym złożył i to nie jest problem, tylko mi się mana już skończyła <laughs> oczywiście. Czy to jest warte świeczki? Ale exp jest zawsze warte świeczki.
Dobra, no i mamy 600 expa więcej. Teraz pytanie, czy tu nie naspałnią kolejni koledzy naszych orków. Chyba ich tutaj jakby ogólnie ilość zredukował Mod Plus. Pamiętam, że ich tu wcześniej było naprawdę mnóstwo. Ale to z drugiej strony no ma to jakieś logiczne podwaliny, że już nie ma takiej hordy i dlatego dwóch paladynów stoi na bramie, a nie jak było poprzednio, że no wiecie, 30 orków, a dwóch paladynów broni tam jakiejś drewnianej bramy. O nie. No wiecie co? Wielki mag ognia musi tłuc szczury kijem. No ale też tak bywa, nie? Nawet jak jesteś błogosławionym kapłanem Innosa, chociaż teraz to bardziej noszę szaty kapłana Adanosa, to musisz czasami uciec się do prostackich metod, jakim jest bicie kijem.
Niczego tu nie znajdę.
O nie, czarny goblin. Czy to jest tylko czarny goblin? No niekoniecznie, bo jest ich trochę więcej. A my nie mamy many. Ale obiecałem wam, że chyba zatrzymam się na przełęczy, ale zrobię wyjątek. Już przejdziemy do Górniczej Doliny. O nie, wilk. Dobra, no jednego chyba położymy tym kijem. Ła, kurczę, aż trzy są. No nie, no to jest, wiecie. O kurczę, ale fatality dostał. Następny. A trzeci się tam zbugował. No to elegancko te. O, to jeszcze dwa są. A nie jeden. No ale wilki już widzę nam nie zadają zbyt dużo obrażeń. Co moi drodzy, mam jeszcze jakąś tu skrzynię rabusia. Mhm. No dobrze idzie. Złoto. Tak, zdecydowanie się opłacało. Jakiś święty płomień. I pamiętam, że jak my wchodzimy sobie do Górniczej Doliny, to jest tam noc.
Ale sprawdźmy, jak to wygląda w modyfikacji plus. No i powiem wam tak. Pierwsze zaskoczenie. Mianowicie jesteśmy w jakiejś kopalni. Czyli starej kopalni, którą musimy przejść, aby trafić do Górniczej Doliny. I to jest... To mnie naprawdę cieszy, że to tak się okazało, bo jest to jakaś nowość względem Gothica 2, Noc Kruka standardowego. Szukam teraz pochodni, żeby wam oświetlić trochę teren, ale obawiam się, że wszystkie przehandlowałem. Znaczy wiecie, no nie przehandlowałem, tylko wywaliłem je gdzieś. No żuwaczki nie zapalimy. No kurczaczki, powiem wam tak. Jest pod tym kątem Lipton. Czy mamy zaklęcie światła? Mamy. Ale to na zaklęciu światła daleko nie zajedziemy. Więc pozwolicie, że ja się jeszcze cofnę. I w tym miejscu was serdecznie pożegnam do czasu następnego odcinka. Wpadajcie na kanał, dawajcie lajki w górę, oglądajcie film, ponieważ to wspiera mnie i motywuje do dalszego działania. A oczywiście robię to charytatywnie, więc o tyle mogę was poprosić o wsparcie. Na ofie pójdę, zdobędę pochodnie, bo będziemy się strasznie męczyć tam w tym przejściu, w tej opuszczonej kopalni do Górniczej Doliny. No i co? Dziękuję wam serdecznie i do zobaczenia.